Witam wszystkich. Dziś taki krótki film, który chciałem pokazać, co udało mi się kupić na targach książki w Poznaniu. To są książki z różnych dziedzin, wiadomo, różnych wydawnictw. Pierwsza to jest książka wydawnictwa Stapis. To jest takie wydawnictwo wydające książki o górach, tak w tym przypadku, oraz takie publikacje ateistyczne. To akurat była książka, którą polecił mi, na to wygląda chyba właściciel, czy współwłaściciel wydawnictwa. Oczywiście żadnej z tych książek jeszcze nie zacząłem, więc to nie jest, proszę nie traktować tego jako recenzji. To jest książka Dotknięcie pustki Joe Simpsona. Tak to się prezentuje. To widzę, że to są jakieś dialogi, więc być może to jest historia konkretnej wspinaczki tego człowieka. Taka zbeletryzowana, tak odniosłem takie pierwsze wrażenie, że to tak mniej więcej wygląda. Oprócz tego tu nie wziąłem, nie mam tego, ale dostałem też od tego pana za darmo jakąś powieść. Uno momento. O, tak ona wygląda. Nie wiem, co to jest, jak mówię, to pan mi sprezentował, ponieważ on powiedział, że to jest dobra książka, tylko za dużo wydali egzemplarzy i nie udało się tego wszystkiego sprzedać. Więc tak to się prezentuje. Następna rzecz to Psychologia dla zabieganych. Taka nieduża książka formatu dłoni, ponad 500 stron. Z tej serii coś tam miałem o różnych ideach. To się bardzo szybko czytało. Są króciutkie rozdziałiki, tym razem poświęcone po prostu psychologii. To wydawnictwo Insignis. Tak wygląda ta książka. Następna to jest z Kopernikusa Religijni. Jak ewolucja wierzeń wpływa na historię i kulturę człowieka. Myślę, że to jest, interesuję się religiami, więc myślę, że to może być ciekawa publikacja. No, wyjdzie w praniu. Oprócz tego z Uniwersytetu Jagiellońskiego, przepraszam, Uniwersytetu Łódzkiego taka seria wychodzi, Krótkie wprowadzenie. I udało mi się kupić książkę poświęconą teatrowi, islamowi i Arktyce. To zacząłem. To w ogóle cała ta seria jest całkiem fajna. Mam jeszcze o reformacji i protestantyzmie. To są krótkie, to akurat jest dość bogato ilustrowane jak na tą serię, bo z reguły ta seria nie ma żadnych zdjęć, albo ma ich bardzo niewiele, tu ich jest ponad 30.
To są mapy jakieś takie, o, jakieś wykresy dotyczące Arktyki. Tabelę dopiero tutaj zacząłem, więc na razie nie będę się na ten temat jakoś specjalnie tam wypowiadał. Ale sama seria mi się podoba, to są krótkie książki omawiające konkretny temat w taki łatwy, prosty i jak widać zresztą zwięzły sposób. Kolejne to z Państwowego Instytutu Wydawniczego uznałem, że będę zbierał dzieła Słowackiego. Na razie wyszły dwa tomy, to był 17 i 18, to była jego korespondencja. Przez długie lata nic nie wydawano, no i teraz wydano tom siódmy, dramaty. Całość ma mieć 20 tomów. Również mają wydać, co pokazano w takiej broszurce, którą zabrałem ze sobą z tych targów. Mają nawet wydać osobny tom poświęcony rysunkom Słowackiego, co się podobno, tak się przynajmniej chwali wydawnictwo, jeszcze nie miało miejsca, nie? Także tak to wygląda. Poza tym kupiłem u Dominikanów kolejny tom dzieł Tomasza z Akwinu, 29, który też zbieram. Ale to nie mieli tego na stanie, tylko poprosiłem, żeby mi po prostu przysłali, bo wykupiłem subskrypcję i nie miałem czasu, żeby do nich podjechać, więc wiedzą, że będę na targach. To poprosiłem ich, aby po prostu mi to dostarczyli. No i dwa takie wielgachne albumy. Pierwszy z Napoleona V. To jest opis walk w Ardenach między Amerykanami i Niemcami. To jest wielkie tomisko, ponad 500 stron. Tak, bardzo dobry papier, bardzo ładnie jest to w ogóle wydane. Bogato ilustrowane, mnóstwo zdjęć, mapy. Z tego co wiem, to jest opisane walki z obu perspektyw, czyli niemieckiej i amerykańskiej. Tak to wygląda. No dzisiaj jeszcze coś mi dojdzie, co prawda nie ja będę jechał akurat na targi, ale zostanie mi przywiezione jeszcze z Napoleona V, planuję. Chciałem, żeby mi kupiono dwa tomy poświęcone rozwojowi broni palnej. To może tam kiedyś zaprezentuję, może jakąś zrobię recenzję. Tak to wygląda. No to jest ciężkie, grube tomisko. I ostatnia rzecz Mariusza Borowiaka, U-boty typu drugiego, podwodne drapieżniki Hitlera. To jest podobna forma jak ten o Ardenach, tylko to jest wydawnictwo Stara Szuflada. Tak, szuflada? Tak. <laughs> Też bogato ilustrowane. Co fajne w tym, Nie wiem, czy uda mi się znaleźć, ale fajne jest to, że są tu również rysunki rysunki mapy, ale też rysunki techniczne, o, rysunki techniczne poszczególnych typów okrętów, tylko że tu mówię, to są uboty typu drugiego, nie? Żadnych innych nie ma, tylko przedstawiono różne typy, o, różne typy tych statków, tych okrętów, pardon. No to ma tam z 300 chyba kilkadziesiąt stron. No cenowo to kosztowało 80, Ardeny 75. Oczywiście to są książki z rabatami, nie? To około 45, po 30 każda z tych. 42, 29. Tak mówię, to dostałem za darmo. I tak, dobrze pamiętam, około 30 zł. I tak to wygląda. Jeszcze dzisiaj mi coś tam dojdzie, nie? Przede wszystkim z Napoleona V tej rozwoju broni palnej. No to było na tyle. Zapraszam do odwiedzania różnych targów książki, jak ktoś z Was lubi czytać, to jest fajna sprawa, tylko straszny tłok i taki trochę chyba chaos był organizacyjny. No, niektóre rzeczy nie do końca chyba były przemyślane, nie? Że nie wiem, było stoisko z książkami, był autor czy autorka i po prostu zamiast jakoś odgrodzić ludzi, którzy po prostu chcą zobaczyć książki z tego wydawnictwa od ludzi, którzy chcą się spotkać z danym autorem czy autorką, to wszystko było do jednego wora wrzucone i człowiek nie wiedział, czy która kolejka, dokąd. Po prostu był tłok przy każdym stoisku. No trochę tam sporo ludzi, bo co akurat jest fajne, że ludzie czytają książki, ale tak trochę, no, strasznie tłoczno, nie? Momentami ciężko było w ogóle przejść i tylko w jednym wydawnictwie widziałem, że odgrodzili zwykłymi pachołkami po prostu miejsce, gdzie był autor, siedział i jego odgrodzili od reszty ludzi, dzięki czemu człowiek wiedział, że ta kolejka jest do autora, a ta po prostu do możliwości, żeby przejrzeć, co to wydawnictwo ma ze sobą, nie? Takie trochę. No tak to wygląda, ale ogólnie warto odwiedzać. Zawsze są książki z rabatami, jakieś nowości specjalnie przygotowane na okres targów i tak dalej, także wszystko w jednym miejscu, także polecam. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.